Bo z tą rodziną to jest tak. Boniecki, pisząc swój herbarz, wymienił około 20 rodzin o nazwisku Górscy, w tym 3 linie Górskich herbu Boża Wola. Czy te linie między sobą były spokrewnione, to z badań Bonieckiego nie wynika i nasze doświadczenia z tymi tekstami też nie doprowadziły do jakichś wniosków. Wiadomo jednak, że wśród tych górskich herbu Boża Wola, którzy pochodzili z drobnej szlachty, takiej cząstkowej, która posiadała po kilka łanów w poszczególnych wsiach, pochodził również Franciszek Górski, który w okresie napoleońskim wstąpił do wojska w początku XIX wieku i zrobił karierę wojskową. I przez to, że on zrobił tę karierę wojskową, że trochę miał pieniędzy sam zarobionych, trochę z żony, z posagu żony, on doszedł do własności dużego majątku. Tym dużym majątkiem była Wola Pękoszewska koło Mszczonowa. To należało do dóbr krasińskich. I właśnie z tej Woli Pękoszewskiej wyszła nasza gałąź. Ta gałąź, o której będę mówić. Ona jest w tej chwili rozproszona po całej Polsce. Jest trochę ludzi w Warszawie, jest duża reprezentacja w Krakowie, w którym Franciszek Górski, taki profesor biologii, biofizyki, chemii, był moim rodzonym stryjem. A mój ojciec, właśnie tak się stało, że moja babka Antonina z Chłapowskich Górska razem ze swą siostrą Morawską odziedziczyły spadek po zmarłym w wypadku, w nagłych okolicznościach Zygmuncie Chłapowskim, to był ich brat. I ten majątek, te pieniądze, ten spadek podzieliły siostry między siebie i zaczęły szukać majątków, które wtedy były do kupienia, zwłaszcza takie majątki, które Niemcy opuszczali, nie chcieli zostawać na terenie Polski. I tak w ten sposób majątek rodziny Königsmarków, tu Kamienica, taka nazwa, nic z miastem nie mająca wspólnego, tylko właśnie z rzeką, Kamionką, która tam płynie, Ta kamienica stała się własnością dwóch braci Górskich, synów tej babci. I ten starszy był, po prostu poszedł drogą naukową, a mój ojciec dzierżawił jego idealną połowę tej kamienicy, dzierżawił od niego i był administratorem całości.